Sprawiedliwością dziejową Polska odzyskała Kłodzko. Słowa te zostały umieszczone na tablicy wmurowanej w 1945 roku w ścianę ratusza w Kłodzku. Oto właśnie górująca nad miastem wieża starego ratusza. Wąskie uliczki ze schodkami, podcienia. Miasto jest stare i naprawdę bardzo piękne. Piastowskie orły przez długie wieki były suwerennym znakiem ziemi kłodzkiej. Ale skąd te niepokojące słowa, które zauważyliście na początku? Miasto, które może zginąć. Miasto, które może zginąć. I dlatego malarze muszą spieszyć się, ażeby chociaż na płótnie zachować urok starych kamieniczek z ulicy Niskiej. Tak wyglądała ulica Niska w roku 1947, a tak wygląda dzisiaj.
W Warszawie fotografie przypominają nam o ruinach przeszłości. W Kłodzku ruiny to właśnie obraz dnia dzisiejszego. Trudno w to dzisiaj uwierzyć, ale przecież Kłodzko szczęśliwie uniknęło tragicznych skutków działań wojennych, które oznaczały ruiny i zgliszcza. Więc jak to się stało? Potrafiliśmy odbudować wiele tysięcy spalonych domów. Zbudowaliśmy i budujemy ciągle nowe domy, osiedla i miasta, a nie potrafiliśmy zachować tego, co zniszczeniu nie uległo? Niestety, kto był w Kłodzku, ten zrozumie tragiczną wymowę pękających murów, walących się stropów, wyrwanych futryn i drzwi. No dobrze, powiecie, a gdzie jest Miejska Rada Narodowa? Jak to gdzie? Tu, proszę, oto pisemny ślad jej działalności w ramach troski o człowieka. A tymczasem człowiek w trosce o ramę, tak w trosce o ramę okienną, wykazuje dużo prywatnej inicjatywy, jeżeli idzie o publiczną własność. Zabiera sobie, tak, zabiera, bo nikt o to nie dba, więc to niczyje. Stare domy to ulubione miejsce zabaw młodego pokolenia. Czy można mieć o to pretensje do tych dzieci? Nie. W Polsce każdy świadomy obywatel uważa za swój obowiązek wnieść swoją cegiełkę do wielkiego dzieła odbudowy kraju. A w Kłodzku już każde nieświadome dziecko nawet potrafi wynieść swoją cegiełkę dla wielkiego dzieła zniszczenia swego miasta. Ale przecież i tutaj widzimy ludzi, którzy dbają o porządek i czystość. O proszę, na przykład ta młoda osoba idzie wyrzucić śmieci, no ale nie ma sumienia korzystać ze śmietnika, który jest jednak o parę kroków dalej. Bo i po co? Przecież po drodze jest okno zniszczonego domu. Zabytkowy pałac cieszył się takim powodzeniem, że ktoś zdecydował się wreszcie na tego rodzaju wstrząsający apel. Dziwicie się, że nie ma na to rady. Owszem, jest rada. I to właśnie w tej ratuszowej wieży Miejska Rada Narodowa obraduje.
Rada radzi, godziny mijają, a rada nie może znaleźć rady na traktory, które systematycznie i z wielkim hukiem wstrząsają nadwątlonymi murami starych kamieniczek. Rada radzi, rada mówi, a głośniki ryczą. Miejska Rada w Kłodzku pewnie teraz dyskutuje, że trzeba, że jednak, że musi, że już tym razem na pewno na mur. A mury nie czekają, nie mogą czekać, trzęsą się z oburzenia i pękają z zazdrości, że ratusz jest cały, a one nie. Obywatele radni miasta Kłodzka, przerwijcie na chwilę obrady, wyjrzyjcie przez okna starego ratusza. Nie wstyd wam? Co? A, jesteście dumni, że miasto odwiedzają turyści, artyści, malarze, że ruiny to piękny temat, że w Kłodzku są najnowsze ruiny w Polsce, że są ważniejsze sprawy niż odbudowa Kłodzka. Na pewno tak. Ale czy to znaczy, że stare, piękne miasto Kłodzko zginąć ma przez waszą nieudolność i zaniedbanie? Miejska Rado Narodowa, Powiatowa Rado Narodowa, Wojewódzka Rado Narodowa, obywatelu konserwatorze z Wrocławia, panie ministrze budowy miast i osiedli, panie ministrze kultury i sztuki. Zaprosiliśmy was specjalnie na dzisiejszy pokaz. Chyba nie zabraliśmy wam zbyt wiele czasu. Zaprosiliśmy was, żebyście powiedzieli nam, że Kłodzko to miasto, które nie może zginąć.